No dobra, czyli jak spadnie kapnograf, to może też to oznaczać spadek ciśnienia. A to? Co to jest?
To jest M A C.
Mm. A co to jest M A C?
Minimalne stężenie pęcherzykowe.
A, no tak. Czyli...
Zajrzyj sobie do tego swojego kajeciku, wczoraj ci mówiłem.
Jest, tak. M A C, czyli minimalne stężenie pęcherzykowe, taka ilość stężenia pęcherzykowego anestetyku, przy którym pięćdziesiąt procent pacjentów nie zareaguje ruchem na bodziec w postaci nacięcia chirurgicznego skóry.
Mhm.
No dobra, ale co to znaczy, że to jest M A C równe jeden przecinek zero?
No to znaczy, że mamy stężenie anestetyku równe M A C.
No jak? To znaczy, że co, że połowa pacjentów ci się będzie ruszać przy takim stężeniu?
Nie, bo są jeszcze opioidy i inne leki przeciwbólowe.
I wtedy jest dobrze?
Tak.
Zawsze?
Najczęściej. W medycynie nie ma zawsze.